As a compass.
I On chce, abyśmy używali Biblii jak kompas.
And I want to read something from the Bible.
I chciałbym przeczytać wam coś z Biblii.
And it is written in, in the book of John,
W Ewangelii Jana jest to zapisane.
chapter three.
W rozdziale trzecim.
And I hope you want to listen, not only with your ears,
I mam nadzieję, że będziesz słuchał nie tylko swoimi uszami,
but also with your heart.
ale również otworzysz swoje serce i sercem będziesz słuchać.
Because this is the word of our Lord.
Ponieważ to jest słowo naszego Boga.
For God so loved the world
Tak Bóg umiłował świat,
that he gave his only begotten Son,
że dał swojego jedynego, jednorodzonego Syna,
that whosoever believeth in his name
aby każdy, ktokolwiek uwierzy w Jego imię,
should not perish, but have everlasting life.
aby ten ktoś nie zginął, ale miał wieczne życie.
For our Lord did not send his Son into the world
Ponieważ nasz Pan Bóg nie posłał swojego Syna na świat, aby świat potępić,
to condemn the world, but that the world through him might be saved.
ale aby świat przez Jego Syna został zbawiony.
Just imagine this.
Wyobraź sobie tylko.
Our Creator created the heaven and the earth.
Nasz Stworzyciel, Stworzyciel nieba i ziemi.
And he, create, he created you and me.
On stworzył Ciebie i mnie.
And then his own creation turned against him.
Ale to Jego stworzenie, Ty i ja, odwróciliśmy się od Niego.
Because we all went our own way, apart from the Lord.
Ponieważ wszyscy podążaliśmy swoimi własnymi drogami, które oddalały nas od Boga.
And the Lord calls that sin.
I Bóg nazywa to odejście grzechem.
But we, we don't have to be without hope.
Ale nie musimy żyć bez nadziei, ponieważ On nas kocha.
Because he loves us. And he said, let not punish the people, but just let them, let's save them.
I On powiedział, nie karajmy ludzi, ale pomóżmy im i niech oni zostaną wybawieni, zbawieni.
I will send my son to the world,
Ja poślę, ja wyślę mego Syna na świat
and he will carry the punishment.
i On poniesie, poniesie karę za ludzi.
And that's what really happened.
I tak się stało.
Jesus Christ came to earth,
Pan Jezus przyszedł na ziemię
and he died at the cross
i umarł na krzyżu.
for you.
Za ciebie.
But after three days,
Ale po trzech dniach
the Lord raised the Lord. The Lord raised Jesus from the dead.
Bóg wzbudził z martwych swego Syna Jezusa.
And now is our Lord sitting in heaven at the right hand of God.
I dzisiaj nasz Pan Jezus siedzi po prawej stronie Ojca Boga
And he's offering you salvation.
i oferuje Tobie dzisiaj zbawienie.
And the only thing we need to do
I to, co musimy tylko uczynić,
is come at the cross and kneel down
to przyjść pod krzyż, uklęknąć tam
and tell our Lord that we are sorry for our sin.
i powiedzieć naszemu Panu, że jest nam przykro z powodu naszych grzechów, Że potrzebujemy przebaczenia.
That we want for, and that we forgiveness. So maybe you're sitting here tonight,
Może siedzisz dzisiejszego wieczora tutaj
and this is the very first time that you hear about the Lord Jesus Christ.
i może po raz pierwszy słyszysz tą wieść o Jezusie Chrystusie.
And you feel, and you feel in your heart that, that the Lord is calling you.
I może czujesz, że Bóg do ciebie mówi. Czujesz w swoim sercu, że Bóg do ciebie mówi.
Then please come at the cross
To proszę, proszę, przyjdź pod krzyż.
and kneel down.
Uklęknij tam.
And I can pray with you now.
I chciałbym się z tobą pomodlić.
And if you want to follow the Lord Jesus Christ in your life,
Jeżeli chcesz naśladować Pana Jezusa w swoim życiu, to proszę, pomódl się razem ze mną.
then please pray with me. Dear Lord Jesus,
Drogi Panie Jezu,
I've heard the gospel tonight.
słyszałem przesłanie Ewangelii
And I know that I am a sinner before you.
i wiem, że jestem grzesznikiem w Twoich oczach.
And, and I'm really sorry about my sin.
I jest mi przykro z powodu moich grzechów.
And I want salvation.
Potrzebuję zbawienia.
So Lord, please forgive my sin.
Proszę, Panie, przebacz mi moje grzechy.
And I thank you that you took the sacrifice for me.
Dziękuję Ci, że Ty poszedłeś, złożyłeś ofiarę ze swojego życia za mnie.
And Lord Jesus, I ask you to come into my life
I proszę Cię, Panie Jezu, wejdź do mojego życia
and to live in my heart.
i zamieszkaj w moim sercu,
And I want to follow you the rest of my life.
bo chcę naśladować Ciebie przez całe moje życie.
Thank you, Lord Jesus.
Dziękuję Ci, Panie Jezu.
Amen.
Amen.
And if you are here and if you, you prayed with me tonight,
Jeżeli modliłeś się razem ze mną,
then don't leave just alone tonight.
to nie odchodź w samotności.
Talk with somebody from the church
Porozmawiaj kimś z lokalnej społeczności, z lokalnego kościoła, albo porozmawiaj z nami.
or with us. And in, in the hallway there are, there are Bibles.
I jak już wcześniej było powiedziane, w korytarzu są egzemplarze Biblii.
It's the word of our Lord, and it, you can take it.
To jest słowo naszego Boga. Możesz zabrać je ze sobą.
And you can take it for free with you.
Możesz wziąć to słowo za darmo.
Thank you. It, my friends, there is one little thing we want to see now.
Dziękuję. Przyjaciele, jedną jeszcze rzecz zobaczymy tutaj.
We are going to look to a little sketch, a drama.
I będziemy mogli oglądnąć krótką pantomimę.
And I just ask you to look at, at the three people who are playing in it.
I chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na trzy osoby, które będą brały udział w tej pantomimie.
And they all go to the cross.
Te wszystkie trzy osoby przyjdą pod krzyż.
And at the cross you see the beautiful colors.
Jak widzicie, na krzyżu są piękne kolory.
White is the salvation.
White is the salvation.
Biały kolor reprezentuje zbawienie,
And the other colors are the gifts of our Lord.
a inne kolory reprezentują dary od naszego Pana.
We all go to the cross one day.
Wszyscy przyjdziemy pewnego dnia pod krzyż.
And the question you should ask yourself,
Ale pytanie, jakie powinieneś sobie zadać,
what will I do at the cross?
jest następujące. Co ja uczynię pod krzyżem?
Accepting the love and the salvation of our Lord
Czy przyjmę i zaakceptuję miłość i przebaczenie naszego Pana?
will give you salvation and true hope.
To przyjęcie Pana Jezusa da Ci nadzieję i pokój.
God bless you all.
Niech Pan Bóg Wam błogosławi wszystkim.
Thank you.
Dziękuję.